Pusto tu. To dziwne. He? Halo? Jest tu kto? Coś tu nie gra.
Nie strzelaj!
Schyl się! Trzymasz się?
Chyba tak. Dzięki.
Podziękujesz później. Mamy problem.
Cholera.
Chodź! Wsiadaj! Uwaga.
Co to było?
Nie wiem. Może policja nam coś więcej powie.
Ty jesteś gliną?
Ta, Leon Kennedy. A ty?
Claire. Claire Redfield.
Mieszkasz tu?
Nie. Szukam mojego brata. Też jest gliną.
To dobrze, że na siebie wpadliśmy. Nie wiem, co mam o tym myśleć.